Polskie Linie Kolejowe, realizując Krajowy Program Kolejowy, założyły poprawę parametrów na koniec roku 2023. Zakładamy, że 18 największych ośrodków miejskich w Polsce uzyska prędkość handlową z czasem dojazdu powyżej 100 km na godzinę. To znaczy odcinek 100 km pojedziemy poniżej godziny, 200 poniżej 2 i tak dalej. Te efekty będą bardzo istotne, jak wspomniałem, na koniec roku 2023. Ale pamiętajmy również o mieszkańcach małych miejscowości, wręcz wiosek. Odbudowujemy kolej, przywracamy szereg przystanków. Już w tej chwili, przez ostatnie 3 lata wybudowaliśmy ponad 130 nowych przystanków, których nie było. To znaczy, że poprawiamy dostępność, czy to w miastach, na peryferiach miast, przenosząc przystanki z centrum miast w niektórych sytuacjach, których nie było, budując nowe, a spoza terenów miejskich. Podobnie w ruchu towarowym. W ruchu towarowym modernizacje obejmują linie kolejowe, które poprawią funkcjonalność korytarzy towarowych z południa na północ Polski, dostępność do portów gdańskich. W tej chwili, w tym roku rozpoczęliśmy już modernizację torów dojazdowych do wszystkich większych portów w Polsce. Gdańsk, Gdynia, Szczecin, Świnoujście. 2 lata, 2,5 roku wykonawcy mają na realizację tych projektów, czyli w roku 2022 ponad 50% większa dostępność po linii kolejowej będzie do portów. Modernizacja torów dojazdowych do portów w sposób istotny poprawi również, będzie miała wpływ na całą gospodarkę polską, dlatego że dynamicznie wzrasta przyrost ładunków przewożonych drogą morską. To powoduje, że 50% więcej towarów będzie mogło dojechać do portów, ale również wyjechać. Co jest bardzo istotne, w ramach korytarzy towarowych modernizujemy linie, żeby były tory towarowe o długości co najmniej 750 metrów. Czyli nie jak teraz pociągi jeżdżą o długości 400-500 metrów, tylko 750. Czyli poprawiamy przepustowość, więcej pociągów na szlaku, ale jednocześnie znacznie dłuższe. Czyli mówiąc tak kolokwialnie, ponad 50% na pewno się poprawi przepustowość i ma to istotny wpływ dla gospodarki całego kraju.